Dzień dobry.
Dobry. Dobry dzionek. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiania z gronem pedagogicznym, ponieważ
Ciało pedagogiczne.
<laughs> Ciało pedagogiczne, za chwilę macie wykład w GWSP. To jest taka wasza pierwsza forma kontaktu z publicznością, czy to już jakby mieliście styczność taką?
No nie, zostałem profesorem po raz pierwszy. Czuję się bardzo z tym dobrze, tylko że łysina jeszcze mi na szczęście nie łysieje. Powinienem również okulary jakieś mądre założyć, ale może mnie nie pomylą ze studentem.
Mhm. A ty, Gutek?
Ja również nie miałem takich doświadczeń. No myślę, że to jest niecodzienna dosyć sprawa, ale temat, wokół którego będziemy się poruszali, jak najbardziej jest tym, o czym możemy mówić i w tej dziedzinie rzeczywiście tą profesurę możemy sobie sami nadać. <laughs>
Niniejszym nadaję, panie profesorze.
Zasadzimy, zasadzimy ziarno, pole którego po horyzont nie da się ogarnąć. Dla jednych trutką, a dla innych karmą. Jednym błogosławi, innym przyszłość wróży marną.
Mam hip-hopowe ziarno jak WSZ. Myślisz, że to grzech? Śmiertelny jak bezdech, skór zielony jak mech.
Ja mam takie pytanie, bo wy, nie wiem, czy wyście chodzili do tej samej szkoły? Było tak, że w Katowicach wyście uczęszczali w to samo miejsce?
Tak, miało to miejsce.
I co, były jakieś ściągania, kapy ostre?
Znaczy wiesz, no to są rzeczy takie bardzo osobiste, nie wiem, czy będziemy o tym rozmawiać, ale my nie byliśmy w jednej klasie, więc dzieli nas też rok tak naprawdę. Ja byłem kotem, kiedy Dab był w drugiej klasie już, także
Raptem 4 miesiące, ale to w sumie wiesz, no to wiesz.
no, ale dzieli nas właśnie tak fizycznie to tam parę miesięcy, więc jesteśmy niemalże, wiesz, rówieśnikami. No, zakolegowaliśmy się już tak w liceum, ale współpracę taką na scenie rozpoczęliśmy no już tak parę lat po zakończeniu szkoły.
Czyli wiemy, że AbradAb kibla nie szczelił jakby <laughs> w szkole.
No nie, udało się.
Do godnej chwili zasadzimy ją. A kiedy skończy się czas dekadencji, fałszywych pretensji, czas umysłowej impotencji, czas poświęcony negatywnej intencji, jak wielu to kręci mimo konsekwencji. Ja preferuję relaks w rytmie roots, reggae, raga. To w dobie chaosu idealna przeciwwaga dla chorych ambicji i całej hipokryzji, dla dźwięków w eterze i dla dźwięków na
Ja mam takie pytanie a propos właśnie też tematu dzisiejszego wykładu, bo to jest ewolucja czy rewolucja i jakby zostać sobą w przemyśle muzycznym. Ty, AbraDab, jak patrzysz z perspektywy czasu na swoją karierę, to bardziej postępujesz taką jedną drogą, powoli rozwijając się w jednym kierunku, czy jakby traktujesz każdy album jako coś zupełnie nowego, rewolucyjnego?
No, wiesz co, no wydaje mi się, że w przypadku moim i Abradaba jest to bardziej ewolucja, bo wiadomo, że zmieniają się na pewne czynniki, czy producenci podkładów, czy zespołem grania i tak dalej. Ale już na przykład w przypadku Kalibra były to bardziej, wydaje mi się, rewolucyjne kroki, bo pierwsza płyta jest diametralnie różna od drugiej, no i trzecia również różni się od drugiej, przynajmniej w warstwie stylistycznej, także tam raczej te kroki były większe.
Mhm. A jak było u ciebie w przypadku twojej kariery?
Gdybyśmy mieli się wypowiadać o płytach tylko, no to rzeczywiście dosyć sporo było tej rewolucji w naszej twórczości. Ja miałem co najmniej kilka takich zwrotów, gdzie na początku pierwszy album, który nagrywaliśmy z Banachem jako Indios Bravos, to była muzyka taka mocno cybernetyczna, elektroniczna, zakorzeniona w cyber-reggae, dubie, w nurtach elektronicznych. Druga z kolei już była mocno więcej elementów reggae, roots oraz rocka, więc tak jakby stylistycznie się to zmieniało. Kolejne płyty też były całkowicie stylistycznym jakby zwrotem, ale te zwroty nie wynikały tak jakby z kalkulacji, tylko z potrzeby serca. Robiliśmy to, co czuliśmy i to, co uważaliśmy za istotne. Gdybyśmy właśnie kalkulowali, to na pewno zupełnie inaczej by to wyglądało. Wtedy byśmy próbowali nagrać płytę podobną do tej, która odniosła największy sukces, etc., etc., ale nigdy takich założeń nie mieliśmy i po prostu o tym będziemy też dzisiaj mówić.
Mhm.
O tym, co jest istotne dla człowieka i czy w ogóle nam zależy na zachowaniu własnej tożsamości.
No ja mam takie jeszcze pytanie do ciebie, bo a propos Indios Bravos, bo tak próbowałem zresearchować, co się dzieje, bo tam chyba od 2009 roku jakby jest cisza.
Nie ukazała się jeszcze żadna płyta, tak.
Także tak chciałem zapytać, czy jakieś macie plany może z nowym może składem, czy z tym samym, jak to jest?
Plany mamy jak najbardziej. Koncertowo zespół jest cały czas aktywny. Gramy teraz w maju dużo juwenaliów, będziemy podróżować gdzieś tam, wybieramy się na jakieś festiwale regowe też za granicę. Do Czarnogóry na przykład jedziemy w tym roku.
Podobno pięknie tam jest.
Mam nadzieję, że będzie właśnie super. Wydawniczo chcielibyśmy oczywiście jak najszybciej nagrać płytę, ale z tym nagrywaniem jak najszybciej to różnie nam wychodzi. Teraz Mamy w dużej mierze materiał skomponowany, jednak nie jest on jeszcze nagrany. Proces nagrywania jest żmudny i trudny. Mam nadzieję, że prędzej czy później ta płyta się ukaże, ale nie będę szafował tutaj obietnicami ani terminami, kiedy to będzie. No, będzie na pewno.
Rap to nie zabawa już, to nauka. Uczą o nim w szkole plus, dają słuchać, będzie jeszcze większy blues. Tylko kukać, fiskus cieszyć się będzie, a pies wszędzie niuchać. Hip-hop kultywuje praktykę podańczą, coraz lepsze pipy na mym teledysku tańczą. No co, trzeba żyłkę mieć gospodarczą, konkurencji klipy zakupuje na mym rancho. A ty nie bądź taki sztywny, bąsik. Kiedyś byłeś piwny, teraz jesteś balantaunsik, a ja jestem pan
Abradabie, a ty wydałeś właściwie na dniach się ukazała twoja płyta Extravertic. Mógłbyś powiedzieć coś o tej płycie? Jakby też no, zachwalić ją <laughs> wszystkim oglądaczom.
O, wspaniała płyta, słuchajcie, no słucham w kółko. <laughs> A tak na poważnie to no, troszkę inna płyta niż poprzednie, bo nagrana cała z zespołem żywym. Głównie chłopaków kompozycje, jakaś tam też moja się przewinęła, parę kompozycji Ostrego również, stuningowanych trochę przez zespół. No i co, także odchodzi muzycznie od takiego stricte stuprocentowego hip-hopu troszkę, chociaż nie można absolutnie powiedzieć, że nie jest to płyta hip-hopowa, bo cały czas jest nawijana. Mówią, że jest troszeczkę poważniejsza, nie wiem, nie mam jeszcze do tego dystansu na tyle, żeby to stwierdzić. Ja jestem bardzo zadowolony, zobaczymy, co czas przyniesie.
Jeszcze tylko wracając do tej ewolucji, to też chyba takim, bo ostatnio pamiętam, jak grałeś w Fabryce Drutu, grałeś ze składem na żywo i czy to będzie taka właśnie trasa koncertowa na żywo, czy bardziej sound systemem?
Tak, zdecydowanie większość koncertów jest zespołowych, jakby nie wszędzie są możliwości jakby lokalowe i finansowe, żeby zagrać zespołem, ale wszędzie, gdzie to tylko możliwe, to staramy się grać.
Nie, nie jest.
No. <laughs>
Okej, no to zapraszamy wszystkich na wasze koncerty, jeśli się takie pojawią i pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, owszem, tak.
Serdecznie.
Łapy w górę, cała sala, boom! Nara. Potem wywiady i aparaty flesze. A ty o sobie mówisz, ale mówisz tylko szczerze. Ty, ja, inne życie, inny świat. Miłość, rozstania, tęsknota, zdrada, ból, gniew, łzy i nienawiść. I to, co może sprawić, żeby mogły się pojawić. Myśli, słowa i marzenia, plany, ambicje, przemyślenia. Ty, my, ja i cały świat wielki. Abradab ekstrawerti.
To nie jest proste, to takie fajne hasło albo życie jest ciężkie, lepiej na to postaw, bo ludzie się zechcą z tobą identyfikować, przecież bliższy będzie biedak niż jakiś bogacz i ty nie chwal się niczym, no chyba że dupami zyskasz szacunek ludzi, których nazywasz ziomami, a te, które są z tobą, nie będą tam przypadkiem, jeśli od czasu do czasu chycnie zacną serenatkę.